Siemano widzowie, z tej strony SczurYt, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj gramy w Blox Fruita i ogólnie będziemy wybijać u mnie level. Grałem w to trochę i mam Lighter Fruit. I...
Tu można lepsze katany.
O, ja bym jeszcze sobie kupił katanę jakoś.
Podwójna katana to jest dobre nas, ale jedyna.
12 tysięcy, dobra, nie będę tego kupował, bo i tak mam Lighter Fruit.
Uuu. Dobra, idź farm.
Jaki potrzeba level na kolejnych typków?
55, bo boss.
A, no dobra.
Ja kiedyś ja grałem w tą grę i ja jestem dobry. I played this game before. A. Tak w ogóle mieliśmy nagrać film, ale ustawił się na prywatny i nie wiem, jak to zmienić.
No, więc...
Więc byłem w tylko jednym filmie, tak bym był na dwóch, ale teraz będę na dwóch.
No.
Znaczy będzie mój głos.
No, twój głos. Idziemy pokonać Brutrutu.
Bo na tamtym graliśmy razem, ale no jakiś film się ustawił, teraz mi się ładuje telefon. Nie, nie idź tu. Wiesz czemu? Bo tam ci znikną i się zrespią na swoje miejsce. Patrz, oni znikną zaraz. To chyba, że zmienili to w update'cie. Zmienili to w update'cie! Ty, lubię was. Oni ci nie mogą bić, bo masz light. Ja tutaj jestem jego jakby nauczycielem, bo I played this game before.
Ja mam lightera, może sobie.
Dobra, bij to po prostu, bij ich. Niech masz.
Oj!
Ja mam gaza i co?
I co? I jaj.
Też mnie bić nie mogą i co? Tamten jeszcze ci został. O, jeszcze ci został jeden.
A mia, mia.
Ale dobra. Kami, kami, kami. Tam jest jeden taki baran, którego nie walnęłeś. I played this game before. Dobra, bij go, już nie używaj umiejętności, nie opłaca się. Czy ty właśnie użyłeś umiejętności?
No, wiadomo.
Dobra. Rolowanie fruta może będzie w kolejnym odcinku, bo zostało jakieś 50 minut do tego, a...
Chyba że zrobię jakieś idealne cięcia, ale nie umiem montować, więc...
Ale nie! Po prostu spróbuję. To jest film. Po prostu damy w tytuł, że to jest film pierwszy.
No tutaj.
Nie, pierwszy film z Blox Fruita i pierwszy z montowaniem, test właśnie edytowania.
No więc nie dziwcie się, jak załóżmy, na przykład będę chciał...
Ej. Ej, questa nie ma wziętego. Dobra, i ulepsz fruta na razie.
Więc
Bo oni cię bić nie mogą, więc no.
widzowie, nie dziwcie się, jeśli załóżmy wtedy jak powiedziałam, że mam lighter fruta, to zamiast lighter fruta, załóżmy, będę chciał jakieś napisy zmontować, a te napisy pojawią się pod koniec odcinka. No ja nie umiem montować, więc się nie dziwcie, jak jakieś badziewie zadowolony z tego wyjdzie.
No, nikt nie wie, co wyjdzie, no. No mam nadzieję, że nie jesteście takimi kidosami, którzy myślą, że to są live, że takie coś to jest live. Mam nadzieję, że nie jesteście tacy. Błagam.
Też! No, tak.
Bo jak jesteście, to nie wywalajcie z kanału, ale nauczcie się myśleć, dzieciaki.
No.
Co my to, żeby... Ale dobra, my mamy taki...
No, my jesteśmy starsi, no.
No starsi na pewno od was. Znaczy od was. Nie może od wszystkich, ale od tych, którzy myślą, że to jest live. Bo live'a się inaczej robi.
W niektórych tak normalnie też.
A live jest od 1000 subów.
No.
Więc pomóżcie wbić. Bo wbiłem 9 lajków.
No ja też.
Po prostu wpiszę w Google wasze <laughs> adresy e-mail i wyskoczy, gdzie mieszka ten typ pod adresem.
Gdzie mieszka Maciek spod Grunwaldu? <laughs>
Bitwa pod Grunwaldem. Ciami, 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 ciami. Wiesz, że Grunwalda istnieje?
No, wiem. O!
Kamikadze.
Gdzie to bije?
Po 4 kilka razy.
Dlaczego to coś bije w ogóle?
Bo to trzeba przytrzymać na chwilę. Przetestuj na jednym typku. Pyk, X. Trzymaj ten typ. Ej, dużo to mu zadało, ale nie szybko. Ej, to ci włączę w ustawieniach, żeby ci pokazywało obrażenia zadane. Dobra?
Dobrze. Mam to skróci.
Licznik. I teraz walnij kogoś. Wyłącz te ustawienia. Walnij kogoś. Patrz, pokazuję ci. Tutaj, nie musisz patrzeć.
Serio.
203.
Poczekaj. A to bije 300.
Nie, to bije 122. Masz nowego, masz bossa. Boss HP. A, bo boss cię może bić tak w ogóle. Nie śledź, przecież to stamtąd. Jaki śledź?
Leć. Będziemy ściągać ludzi.
Ciekawe w ogóle, jak wyjdzie te montowanie i to już się nagrywa.
Śmierć.
Ej. Ej, bo oni mu nazwę zmienili. Zobacz, jak oni mu serio nazwę zmienili. On się nazywał kiedyś Bobby.
Gdzie, o.
My będziemy... Serio go zmienili, on kiedyś inaczej się nazywał. Inaczej się nazywał. Zmienili dobrego bossa klauna. To był klaun, tak. I postaramy się przyciąć... O kurde. Postaramy się przyciąć te momenty, gdzie jest pokazywanie wstępu na przykład, wiecie, tego edytora nagrywania, bo to tak nieładnie wygląda trochę, co?
No, tak dziwnie.
<clears throat> Że podczas filmu nagle sprawdza ktoś, ile po prostu to trwa.
No.
Po prostu będzie moment, kiedy mówimy, ale nie będzie tego momentu, gdzie pokazujemy to, bo po co?
Nie.
Bo to jest tylko taka marnacja.
Mam na to czasu.
Nie marnacja czasu, ale po prostu brzydko to wygląda. Bo musimy się on musimy się nauczyć edytować ten szczurek.
Szczur, guzik.
Nie mów tak skibidi, bo to jest cringe'owe i możesz przez...
Czego ja mam wiedzieć, tak dla mnie?
Nie bądź cringe'owy. Dobra. Tam jest ten boss, po drugiej stronie. No. Ej, ty to lubisz bardziej blok.
A co?
58 level.
Tak normalnie nie lubię Blox Fruita.
HP. HP na maksa. Dobra, już rozwal ich. Dobra, weź questę na bruty, jak się pojawi boss, to na bossa. Na razie na bruty. O, ja nie mogę już się bo... Nie, bo boss się nie zrespił przecież.
Czekamy na bossa.
Gość, po co marnujesz czas? Ale wiesz, że marnujesz czas.
O ile boss będzie? I tak mogę potem.
Koło minuty. Nie, 2 minuty. A źle farmisz.
Tak.
Ja, gościu, ja jestem lepszy od ciebie, mam drugie morze. Wiem, że pewnie wy jesteście lepsi, ale trudno.
I ten jeden gość, który ogląda ten film. Weźcie się zamknijcie, bo ja mam poziom 222 tysiące, a wy...
Największy to jest 2600, myślisz.
A no właśnie, niestety.
Na razie zrezygnuj z bossa.
Tak.
Boss się nie zrespił, bruty bij. Będziesz więcej expa farmić. Bo boss się respi tu. Zrespił się? Nie zrespił się. Bij bruty. No chyba, że chcesz, żebym ja trochę poklikał.
A będę klikał.
Dobra. Okej, dobra.
No.
Dobrze ci ladzi. Ej, dobrze ci ten. Dobra. Bijemy, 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 bijemy. Oni damage'a dostają, a ja się cieszę.
Że ja też, bo ich 80 level.
Szkoda, że w tej grze zdjęto twoją postać charakterystyczną.
No.
Szczura. Pow niedługo nieśmieszny nagrywa o tobie film. Szczur, nowy popularny youtuber.
Nie.
No nigdy to się nie stanie. Nie wiem, czy kiedy... Ale 1000 subów. Jak będzie 100, to robimy na pewno jakiś specjal, co nie?
Tak, na 100 subów będzie
A jak będzie 1000, to specjal pewnie będzie.
live albo jakiś odcinek milion, co ma godzinę.
No. Dobra. Ile to już w ogóle trwa?
8 minut.
Dopiero? Łeta! Beta. Moje cringe'owe teksty też będziecie mogli ciąć.
Dobra widzowie, ale i tak chcę już zakończyć ten odcinek, bo chcę zobaczyć, jak montuję, a my widzimy się w następnym.